Z drżącym sercem spróbuję poprowadzić rekolekcje dla osób skrzywdzonych, którzy niosą głębokie krwawiące rany. Ośmielam się podjąć ten temat z dwóch powodów. Po pierwsze, pragnę skrzywdzonym nieść ulgę w cierpieniu i jeśli, o ile to w ogóle możliwe, podzielić się nadzieją. A po drugie, sam będąc osobą skrzywdzoną, skrzywdzoną w dzieciństwie przez dorosłych, posiadam pewne doświadczenie radzenia sobie i nieradzenia z doznaną krzywdą. Choć wiele mnie to kosztuje, to dla wsparcia cierpiących spróbuję podzielić się własnym doświadczeniem, choć to domaga się pewnego obnażenia swojej historii. Ale jeżeli ona ma komukolwiek posłużyć, to nie waham się. Obecna sytuacja na nowo otworzyła moje stare rany, rany z przeszłości. Otworzyła moje na pierwszy rzut oka niewidoczne rany, które noszę na duszy i na ciele. Gdy słucham osób skrzywdzonych, widzę też samego siebie. Widzę lekarza, który przerażonymi oczyma patrzy na mnie, gdy wylądowałem w szpitalu, pobity i skrzywdzony. Przez kilka lat przyszło mi żyć w środowisku, które zagrażało mojemu zdrowiu i życiu. W świecie bardzo głębokiej patologii. W świecie, gdzie królował alkohol. Wciąż widzę pijanych ludzi, którzy... Wiem, jak boli obojętność. Wiem, co to strach. Wiem, czym jest lęk o własne życie. Wiem, jak smakuje głód, choć może trudno to pojąć. Nie jest mi obcy ból przemożnego poczucia wstydu. Wiem, co to samotność w tłumie. Przez lata próbowałem otrząsnąć się z zadanej mi krzywdy. Jednak ona wciąż żyje we mnie.
Choć spotkałem na swojej drodze wielu ludzi, którzy byli i są dla mnie nieocenionym wsparciem, jestem jaki byłem, jestem jaki ukształtował mnie koszmar dzieciństwa. Te demony przeszłości często wracają i próbują odebrać mi nadzieję. I często dzieje się to w najbardziej nieprzewidywalnych momentach. Jakiś człowiek z jednym zdaniem, jednym słowem, spojrzeniem, zachowaniem uruchamia we mnie tamten koszmar. Biorę odpowiedzialność za swoje słowa, ale też jeżeli już mówimy, to do końca. Na przestrzeni lat, kiedy zmagałem się z raną, wiele razy, kiedy tak intensywnie się zmagałem, bo zmagam się dalej, to na przestrzeni tych lat wiele razy myślałem o odebraniu sobie życia. Choć koszmar dawno się skończył, pozostawił we mnie rany, których nie potrafię się pozbyć. Dzisiaj rozumiem, że chyba bez chyba nie pozbędę się ich. Wydaje mi się, że rozumiem skrzywdzonych i jeśli mi pozwolą, podzielę się z nimi zmaganiem, moim radzeniem i nieradzeniem sobie z krzywdą. Może moja walka pomoże komuś dźwigać jego krwawiące rany.